Dzień dobry Państwu, nazywam się Łukasz Krefta, jestem dyrektorem Zespołu Kształcenia i Wychowania w Gniewinie. Jest mi miło Państwu zakomunikować, że zostaliśmy partnerem Polskich Sieci Energoenergetycznych. Nasza szkoła przystąpiła do programu Wzmocnij swoje otoczenie, dzięki któremu będziemy w stanie przeszkolić wszystkich naszych uczniów oraz w dużej części ich rodziców w ramach programu Pierwsza Pomoc, czy umiem ratować życie. Program ten będzie adresowany do naszych uczniów, do ich rodziców, może też do ich dziadków. Po długim okresie pandemii zauważyliśmy, że młodzież, która wyszła z domów, która oderwała się od komputerów, po naszych badaniach okazało się, że ma duży problem, jeżeli chodzi o podstawy udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Postanowiliśmy to w naszej szkole zmienić i dzięki partnerstwu z Polskimi Sieciami Elektroenergetycznymi oraz wkładzie własnym naszej gminy Gniewino jesteśmy w stanie ten projekt zrealizować i mam nadzieję, że będzie on jak najdłużej w naszej szkole funkcjonował, ponieważ ratowanie życia nie polega na realizacji dwóch, trzech zajęć, ale jest to cel nasz na przyszłość dla naszych absolwentów. Dziękuję Państwu bardzo.